Hanna Bieńkowska. Logo firmy Hanna, której właścicielką jest Hanna Bieńkowska, przedsiębiorca i projektantka, znany jest w kraju i za granicą. Innowacyjny pomysł Hanny Bieńkowskiej na produkcję kolorowych kokardek upowszechnił kulturę opakowań i przewartościował tradycyjne spojrzenie na ich niezbędną jakość i urodę. Hanna eksportuje kokardki m.in. do Montblanc, Gucci czy Dior. Ten sukces biznesowy pozwolił na realizację marzeń i otwarcie własnego atelier mody. Hanna Bieńkowska odznaczona została jedną z najbardziej prestiżowych nagród dla wybitnych twórców mody Złotą Pętelką.
Wielkie brawa. Proszę Państwa, prosimy przedstawiciela LOT-u. LOT to pierwsze europejskie linie lotnicze, w których w flocie pojawił się Boeing 787 Dreamliner. To nie tylko nowoczesna konstrukcja, zaawansowane technologicznie silniki czy obniżony poziom hałasu, ale również bardziej przyjazne i komfortowe warunki dla pasażerów na pokładzie. W swoich Dreamlinerach LOT